Ospa wietrzna. Dzisiaj opowiem Wam więcej o bardzo powszechnym wirusie, czyli wirusie ospy wietrznej. Dlaczego ten wirus jest taki wkurzający? Dlaczego rodzice się tak denerwują, kiedy pojawia się ospa w domu? Dlaczego on jest taki kontrowersyjny? Przecież większość z nas chorowała na ospę i nic nam nie jest. Po co w takim układzie są szczepienia przeciwko ospie? Przecież można chorować. Co jest lepsze, szczepienie czy przechorowanie i mieć ten temat z głowy? Specjalnie dla Was zebrałam wszystkie informacje na temat ospy wietrznej. Będzie sporo wiedzy medycznej w pigułce. Gotowi na porcję wiedzy medycznej? Zapraszam! Cześć, witajcie, mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Tworzę ten kanał specjalnie dla Was, drodzy rodzice, drodzy pacjenci, po to, by było łatwiej Wam zrozumieć medyczne pojęcia, medyczne procedury. Dowiecie się więcej o chorobach, ale również o zdrowiu. Zawsze w łatwy i przystępny sposób. Tak, żeby wszyscy byli w stanie zrozumieć, o czym mówią lekarze. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie subskrybować kanał, w ten sposób dotrę do większej ilości osób. Jeżeli podoba Wam się ten materiał, postawcie proszę lajka i dajcie znać w komentarzu, czy jest jakiś temat, o którym chcielibyście ode mnie usłyszeć. W dzisiejszym filmie opowiem Wam, jakie są wrota zakażenia, jak się przenosi ta choroba, co to w ogóle jest za choroba i co ją powoduje oczywiście, jakie są objawy ospy wietrznej i bardzo ważne, porozmawiamy o powikłaniach tej choroby. Warto również wspomnieć o leczeniu, ale również zapobieganiu ospie wietrznej. Ospa wietrzna, czyli choroba, choroba zakaźna wieku dziecięcego, ale nie tylko, jest powodowana przez wirusa Varicella zoster virus, czyli wirusa ospy wietrznej. Wirus ten pojawia się najczęściej w sezonie zimowym albo wczesną wiosną, czyli właśnie teraz. Mając ospę w domu, istnieje osiemdziesiąt procent ryzyka, że domownicy się zarażą. Natomiast w szkole czy w przedszkolu, jeżeli występuje wirus, ryzyko dla dziecka to mniej więcej trzydzieści procent, że się zarazi. Zarażamy się drogą kropelkową, bezpośredni kontakt z chorym bądź też z jego przedmiotami. Jest to choroba wysoce zaraźliwa, jak sama nazwa wskazuje, ospa wietrzna. Ciekawy jest również okres zakaźności. To dwa dni przed wystąpieniem wysypki do czasu przeschnięcia wszystkich zmian, mniej więcej sześć do siedmiu dni. Ciekawy jest również fakt, że okres wylęgania wirusa, czyli od momentu kontaktu, kiedy ten wirus jest u nas w ciele, okres wylęgania trwa od dziesięciu do dwudziestu jeden dni. Okres wylęgania to czas od zarażenia do pojawienia się pierwszych objawów. Wirus ten ma właściwości neurotropowe, to znaczy, że zostaje w zwojach czuciowych rdzenia kręgowego naszego ciała latami. Jego reaktywacja może się objawiać półpaścem, czyli zupełnie inną chorobą.
Jakie są objawy ospy wietrznej? Początkowo może to być zupełnie łagodne objawy przeziębienia. Gorączka, złe samopoczucie, bóle mięśniowe. Charakterystyczne dla ospy wietrznej jest pojawienie się wysypki, charakterystycznej wysypki. Co to znaczy? Wysypka ospowa to taka, która jest wielopostaciowa, czyli polimorficzna. Oznacza to pojawianie się równocześnie, występowanie równocześnie różnych wykwitów na ciele. Plamki, grudki, pęcherzyka, krosty oraz strupa. Oglądając pacjenta powinniśmy znaleźć wszystkie wyżej wymienione zmiany, żeby móc rozpoznać ospę wietrzną. Ale najbardziej charakterystycznym wykwitem jest właśnie pęcherzyk wypełniony płynem. Ta polimorficzna wysypka występuje na całym ciele, również na owłosionej skórze głowy. To też jest charakterystyczne dla tego wirusa. Może występować w jamie ustnej i wówczas dzieci mogą mieć problem z piciem czy jedzeniem, bo po prostu to boli. Problemem w ospie wietrznej jest to, że zmiany skórne są strasznie swędzące i dzieci najczęściej się drapią. To powoduje niepokój nocny, marudzenie w ciągu dnia. Dodatkowo dziecko gorączkuje i w ogóle jest osłabione, ponieważ jest infekcja wirusowa i układ odpornościowy stara się ją zwalczyć. No nie jest to przyjemny czas dla dziecka. A dlaczego rodzice się tak denerwują, widząc ospę wietrzną? No oczywiście chodzi o czas, czas trwania tej choroby, bo nie da się skrócić go w żaden sposób. Zmiany muszą przyschnąć, żeby dziecko przestało zarażać i dopiero wówczas może wrócić do placówki. No dobrze, ale dlaczego tyle kontrowersji wokół organizowanych ospa party, czyli takich sytuacji, kiedy rodzice zapraszają chore dziecko po to, żeby pozostałe się zaraziły? Nie powinno się tak robić. Dlaczego? Ponieważ ospa wietrzna, jak każda zresztą choroba, ma swoje powikłania. W większości przypadków ospa wietrzna jest łagodną chorobą zakaźną wieku dziecięcego. Przechodzimy okres wysypkowy i wszystko wraca do normy. Zmiany zwykle nie pozostawiają blizn, chyba że dziecko się bardzo drapie i rozdrapuje strupy. Wtedy może zostać blizna. No dobrze, ale dlaczego ta choroba, czy ta choroba może być groźna? No niestety tak. I niestety istnieje część pacjentów, którzy nawet lądują z tego powodu w szpitalu. Jakie są powikłania ospy? Jednym z częstszych powikłań jest nadkażenie skóry w miejscu powstawania wykwitów. No dziecko się cały czas drapie. Nie jesteśmy w stanie utrzymać higieny. Jeżeli dojdzie do nadkażenia bakteryjnego jednej ze zmian, może to spowodować yy, ropne zapalenie nawet tkanek w tym miejscu i wymaga leczenia nawet czasami szpitalnego. Dlatego właśnie nie stosujemy już żadnych zasypek pudrowych, które zamykają przestrzeń i nie pozwalają jej oddychać. Utrudniają również obserwację danej zmiany, czy dochodzi do nadkażenia, czy nie. Także pamiętajcie, nie stosujemy już pudrów i zasypek na zmiany ospowe. Może pojawić się zapalenie ucha, zapalenie płuc, zapalenie stawów, zapalenie nerek, zapalenie mięśnia sercowego. Ale chyba do takich najbardziej charakterystycznych powikłań należy ostra ataksja móżdżkowa. Występuje na jeden do czterech tysięcy przypadków, czyli wcale nie jest taka rzadka. W przebiegu ospy dziecko zaczyna w pewnym momencie mieć zawroty głowy, chodzić na szerokiej postawie. Może zmienić się mowa na mowę skandowaną. To jest zapalenie móżdżku. W jeden do pięćdziesięciu tysięcy przypadków może pojawić się zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i zapalenie mózgu. To bardzo groźne powikłanie. Zdarzają się również zmiany we krwi, jak na przykład małopłytkowość, która może powodować wybroczyny i czasami również może wymagać leczenia szpitalnego. Zatem jak sam widzisz, wirus ospy wietrznej w większości przypadków nie jest groźny, ale można mieć pecha. I niestety nigdy nie będziemy wiedzieć, kto będzie przechodził wirus łagodniej, kto będzie miał maksymalny wysyp, a kto niestety będzie wymagał pomocy lekarskiej i leczenia szpitalnego. Dlatego warto się zaszczepić, ponieważ szczepienie zapobiega w ogóle wystąpieniu choroby nawet w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Szczepionka przeciwko wirusowi ospy wietrznej jest szczepionką żywą osłabioną, którą podajemy w dwóch dawkach w odstępie sześciu tygodni. Jeżeli dziecko oczywiście nie chorowało wcześniej na ospę. To zapewnia nam szansę ochrony dziecka przed groźnymi powikłaniami. Dlatego w Polsce zalecamy szczepienia, zwłaszcza dzieciom, które uczęszczają do żłobka. W tej grupie szczepienie jest refundowane. No dobrze, a jak wygląda leczenie ospy? Leczenie ospy polega na zwalczaniu gorączki, czyli podajemy leki przeciwgorączkowe. Staramy się zmniejszać dolegliwości, główną dolegliwość, jaką jest świąd, i możemy podawać leki przeciwświądowe, przeciwhistaminowe, które zmniejszają potrzebę drapania się. Miejscowo stosujemy środki odkażające na skórę, zwłaszcza na takie większe zmiany, które zmieniają się w strupy. Można również stosować takie musy, które też zmniejszają to uczucie świądu. W trakcie leczenia gorączki w ospie wietrznej raczej wybieramy paracetamol, a nie ibuprofen. Dlaczego? Tutaj zamieszczę Wam link pod filmem, gdzie jest odnośnik do badań naukowych, które były przeprowadzane w, w temacie stosowania ibuprofenu w ospie wietrznej. Na pewno nie wolno podawać aspiryny, ponieważ aspiryna zwiększa ryzyko występowania groźnej choroby wątroby, czyli zespołu Reya. Także pamiętaj, wybieramy najpierw paracetamol. Jeżeli jest konieczność, skonsultuj podawanie ibuprofenu ze swoim lekarzem. W przebiegu ospy wietrznej nie trzeba podawać leku przeciwwirusowego. Czekamy, aż układ odpornościowy sam zwalczy chorobę. Potrzebujemy po prostu czasu. I tak się dzieje w większości przypadków, chyba że występują powikłania, wysiew jest bardzo duży albo dziecko ma niedobory odporności. Wtedy należy podać leki przeciwwirusowe.
No dobra, czyli jest to choroba wysypkowa wieku dziecięcego. A czy dorosły może się zarazić tą chorobą? No oczywiście może, jeżeli nie przechorował ospy wietrznej w wieku dziecięcym i nie został zaszczepiony. Na całe szczęście większość z nas już na tą chorobę chorowała. Natomiast może dojść do reaktywacji wirusa i w momencie kontaktu z ospą wietrzną dorosły może rozwinąć objawy półpaśca. Ważna jest izolacja dziecka z objawami choroby od osób im immunoniekompetentnych, czyli osób z niedoborami odporności i kobiet w ciąży oraz noworodków. Dla tych osób ten wirus, jak zresztą każdy, może być wyjątkowo groźny. To jak myślicie, szczepić czy chorować? No ja nie mam w ogóle wątpliwości. Wolę zabezpieczyć swoje dziecko przed występowaniem groźnych powikłań, jeżeli mam taką możliwość. Okej, myślę, że na temat ospy wietrznej po dzisiejszym filmie będziecie wiedzieć już wszystko. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Jeżeli tak, wstawcie proszę lajka, subskrybujcie kanał. A na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!